Zapraszam Was na prezentację wykrywacza AKA Signum MFD. Będziemy testować tryb DEEP, czyli taki tryb dosyć niecodzienny, który został zaprojektowany po to, aby szukać dużych przedmiotów na dużych głębokościach, szczególnie w bardzo mocno zaśmieconym terenie, gdzie mamy małe śmieci, czy to kolor, czy żelazo. On się przez nie, jakby to powiedzieć, przebija i namierza nam to, co jest po prostu pod tymi śmiećmi. Ten tryb najlepiej sprawdza się przy większych cewkach, czyli używamy cewek 15-calowych czy 18, ale dzisiaj sprawdzimy na standardowej 11,5 calowej. Odnośnie używania tego wykrywacza zauważycie, że to też jest troszeczkę niecodzienne, ponieważ cewkę niesiemy od 20 do nawet 50 cm nad ziemią. Bardzo powoli nią przemiatamy i więc to, tak jak mówiłem, jest to tryb na takie stare siedliska czy pola walki, gdzie jest masa małych odłamków. Nie używamy go w pierwszym lepszym miejscu i po prostu, no bo po prostu zajmuje to zbyt dużo czasu. Chodzimy sobie powoli w takich właśnie miejscach, gdzie spodziewamy się, że pod tymi małymi śmiećmi może zalegać coś większego. Z najważniejszych ustawień ST na 13, RT na 8, co jeszcze? Gain 8, tryb dźwiękowy RT i jeszcze mamy tutaj EMI filter 6, GS filter 12 i ustawienia trybu DEEP. Filtr T ustawiamy sobie od 1 do 22 i generalnie im wyżej, tym wykrywacz zajmuje się tymi bardzo dużymi przedmiotami. To by było tyle, jeśli chodzi o najważniejsze ustawienia. Zaraz wykrywacz dostroimy do gruntu. Można go oczywiście bardziej nafaszerować tymi ustawieniami, ale warunki na to nie pozwalają. Można włączyć turbo, ale zobaczymy, jak działa na takich ustawieniach. Dobrze, zatem zaczynamy z garnkiem wypełnionym monetami na 70 cm. Mamy prostą linię, plus 73. Generalnie już można kopać, ale można sobie obejść troszkę cewkę wyżej, troszkę niżej. Cały czas mamy wskazania na plusie, plus 58.
Plus 61. Teraz przejdziemy do głębszego dołka. Plus 75. To już jest plus 77. Że tutaj już jest głębiej, trzeba <clears throat> zbadać to dokładniej, machnąć dokładnie nad celem. No mamy plus 71. I ostatni cel. I tutaj już jest skarb na metrze. Na minusie słychać dźwięk, ale na minusie są właśnie te małe żelazne śmieci. Tu już jest plus 63, plus 45, plus 67. Tu już jest ciężko, ale namierzamy. Także myślę, że całkiem niezły wynik jak na taką małą cewkę. No i na to, że po prostu wykrywacz nie jest jakoś nafaszerowany ustawieniami. Plus 84. Tutaj bardzo łatwy cel dla tego wykrywacza, hełm na 80 cm. Nawet przy takiej odległości mamy sygnał i plus. Cały czas jest plus, prosta linia, plus 59. Także nie można tego sygnału ominąć. Hełm na 105 cm. Plus 90, plus 84. Hełm na 130 cm. Plus 82, plus 85, plus 81. Czy weźmiemy sobie na krzyż? Plus 81. Zatwierdzimy pinpointem. Dobrze, teraz sprawdzimy klamry. I tutaj też jest to fajne, ten tryb, to niesienie cewki wysoko nad ziemią, bo to daje dodatkową zaletę, gdyby tu były jakieś roślinki, jeżyny czy cokolwiek, co uniemożliwia właśnie normalne prowadzenie cewki. Tak tutaj po prostu namierzymy je, pomijając te przeszkody, które mogłyby tu być, a sami wiecie, jak to w lesie czasami bywa. Mamy plus 77, plus 72, plus 71, plus 70, Plus 74. Także tutaj jeszcze spokojnie 55, 60, nawet więcej będzie można uzyskać zasięgu, szczególnie z większą cewką. Dobrze, tak, to był test zasięgu, a teraz Wam pokażę <clears throat> właśnie zaletę, oprócz tego, że mamy duży zasięg, jak działa wykrywacz w trybie DEEP, kiedy mamy nad takim garnkiem z monetami mały żelazny śmieć. Teraz jesteśmy w zwykłym trybie. Skarb jest, kładziemy mały gwoździk. No i każdy wykrywacz praktycznie zaabsorbuje się tym gwoździkiem. A teraz sobie przechodzimy w tryb DEEP. No i wykrywacz się kompletnie nie absorbuje tym gwoździem. Mamy plus 56, plus 55, plus 69. Dobrze, teraz co nam się wyświetla, bo póki co słyszeliście tylko dźwięki. To są cyfry, które odpowiadają nam za identyfikację, czyli mamy plus, tak? I im odpowiadają linie właśnie na hodografie, które zaraz Wam pokażę. Im prostsza linia i w prawą stronę, tym w zasadzie lepiej, aczkolwiek no, jak jest granica sygnału, za każdym razem może być plus, plus tam, plus minus jakieś wartości. To jest siła sygnału.